Ja w Sochaczewie jestem z bratem i z mamą od 3 września 1939 roku. Do 3 września mieszkaliśmy na Okęciu, vis-a-vis wytwórni silników lotniczych PZL. I 1 września już o godzinie 6 rano niemieckie samoloty nadleciały na Okęcie, zaczęły bombardować, tam były dwa lotniska. Tutaj od strony Warszawy, Ochoty było lotnisko cywilne, a tam bardziej na wschód było lotnisko wojskowe. I były tam takie dwa terminale specjalne. No i oni tam zaczęli bombardować to lotnisko, te obiekty. No to było trochę tych polskich dział ustawionych. No tutaj jak się jedzie Aleją Krakowską w stronę Grójca, Janek, po prawej stronie na górze tam mniej więcej, gdzie zginęła ta piosenkarka Jantar. Tam dawniej potem postawiono szkołę, ale przedtem to była taka góra wysoka i tam były te działa ustawione. No i myśmy początkowo sądzili, że to są ćwiczenia z tych dział tej polskiej artylerii, ale potem okazało się, że strzelali do tych samolotów, ale po prostu oni co chcieli, to zrobili, odlecieli. No i w wyniku tego bombardowania poleciały i domy obok. Po prostu te bomby spadły nie tylko na lotnisko, nie tylko tam, gdzie oni chcieli, ale również na te obiekty. No i wtedy rodzice zdecydowali, że trzeba nas tu przywieźć do Sochaczewa. No i 3 września żeśmy wsiedli w Warszawie na dworcu, przyjechaliśmy tutaj do stadionu, ale tu zaczęli bombardować Niemcy już stację kolejową trzeciego. No i po prostu ten kierowca mówi, ja tu was wszystkich wysadzam, ja na ten rynek obecnie Kościuszki nie jadę, dlatego że po prostu tu jest niebezpiecznie. No i on zawrócił tym autobusem, wysadził wszystkich, tak żeśmy przez tą ulicą Olimpijską, tak na skos sobie przyszli tu na ulicę 15 sierpnia, obecnie Traugutta. Bo to była ulica 15 sierpnia, 10, tak. No i tu się zaczęła cała ta historia wojny. Więc przede wszystkim to tak. No żołnierze polscy bardzo, przede wszystkim to była łączność z tymi szpulami na plecach, rowerami. No i oni rozwijali, bo ta ulica była zarówno do Boryszewa, jak i tam w stronę torów kolejowych, w stronę przejazdu, wszędzie zasadzona wierzbami, więc jeden szedł ze szpulą, drugi tam nawijał na tych gałęziach te kable i oni tą łączność ściągnęli gdzieś tam na stację kolejową, tam widocznie był jakiś środek ogniowy przewidziany do wieży ciśnień. Tam była jakaś był obserwator na tej wieży ciśnień, tu do młyna Michalskiego i do tego młyna, do domu Pawłowskiego, to jest obecne starostwo obecnie. No i właśnie wtedy no, mieli kłopoty różne, na przykład jak żołnierzowi wyszło powietrze z koła, to nie miał wentyla, żeby sobie mógł napompować. Przychodził, prosił o wentyl. Po prostu ta organizacja była słaba. Jedna kuchnia gdzieś tam była, no więc trochę ich się tam dożywiało, tych żołnierzy. No i tak to wszystko trwało. Ta cała batalia wojskowa tutaj. Początkowo to tylko sama armia polska była sama. Dopiero 17 września weszli Niemcy. Myśmy przez ten czas siedzieli w takiej piwnicy. Dziadek tam nasz wybudował taką piwnicę, bo miał sklep spożywczy, nie było lodówek, to tam trzymał te wszystkie takie produkty. No, mężczyźni to poszli od razu gdzieś do Duranowa, za Duranów i oni tam się przewidzieli, że tu może być niebezpiecznie, to tam się na wsi osiedlili przez ten okres. No, mnie się tam znudziło w tej piwnicy siedzieć. Ta piwnica była przykryta takimi drzwiami, miała tam cztery takie pomieszczenia. No i tego 17 września otworzyłem te drzwi, chciałem zaczerpnąć powietrza. Patrzę, a tuż na podwórku Niemcy z karabinami, ze wszystkim. No więc zaczęli krzyczeć, wyciągnęli mnie stamtąd i z tymi karabinami tam wpadli do tej piwnicy. No ale tam był tylko staruszek dziadek, była mama, babcia i jej siostra. I brat mój. Obejrzeli tą piwnicę, no i mówią do nas, aha, ta moja ciocia uczyła się sama języka niemieckiego przed wojną. No i trochę tym językiem tam władała. No i mówi, że tu nie ma nic. Oni powiedzieli do niej, że wy musicie stąd wychodzić, bo tu będzie wielka batalia wojskowa i wy tutaj nie przetrwacie w tej piwnicy. Jakoś taka była ta pierwsza czołówka, jakaś taka bardziej może ludzka. No i po prostu żeśmy powędrowali tą ulicą tam do stacji, tam do przejazdu, no i dalej, dalej. Tutaj cała była masa wozów polskiej armii, koni takich z rozdętymi brzuchami. Tam. To wszystko było takie już no, widoczne, że ta bitwa się... Z tym, że W wyniku tych działań wojennych, tutaj szczególnie na przykład na ulicy Kasztanowej, naprzeciw tego domu, to był policyjny dom dziecka, był taki dom nauczyciela Pakuły, to pocisk mu całe piętro rozbił. I potem dalej na ulicy Wojska Polskiego, tam kilka było tych domów przestrzelonych na górze. Także trochę tutaj tych zniszczeń w tym rejonie było. No a potem się zaczęła ta okupacja.
Wojska niemieckie dopuściły się jeszcze w trakcie walk o Sochaczew pierwszych zbrodni wojennych w okolicach miasta. 15 września, przypuszczalnie w odwecie za ostrzelanie niemieckiego motocykla przy moście na Utracie rozstrzelano w miejscowości Kożuszki 18 mężczyzn, pracowników folwarku Trojanów oraz mieszkańców pobliskich wsi. O tych wydarzeniach opowiada Mieczysław Kłoniecki, syn jednego z rozstrzelanych, Mariana Kłonieckiego.
Jeszcze tu trwały w Sochaczewie walki, a już dookoła Sochaczewa wkroczyli Niemcy. Od strony Warszawy atakowali. Pod Warszawą znaleźli się 8 września. Już na przedmieściach Warszawy byli. I od tej strony w kierunku Sochaczewa był atak na Sochaczew właśnie. I wtedy, ponieważ w oddziałach niemieckich znajdowali się i Słowacy, i Czesi włączeni do armii niemieckiej, więc niektórzy z nich łamaną polszczyzną ostrzegali, mówili, że tu po nas przyjdą gorsi, żeby się strzec i uważać. No ale nikt na to specjalnie nie zwracał uwagi. Tata mój miał kartę mobilizacyjną, ale w tej karcie mobilizacyjnej było zaznaczone, że na specjalne wezwanie ma się stawiać. Rwał się do wojska, ale no, mama uspokajała, poczekaj, przyjdzie czas na ciebie, jak ciebie wezmą, to pójdziesz wtedy. Tymczasem 15 września mojego taty praktykant, bo ojciec był ogrodnikiem po szkole ogrodniczej w Kutnie i zajmował się ogrodnictwem. I 15 września w godzinach popołudniowych, gdzieś około 14-15, praktykant mojego taty, 17-letni Tadeusz Rosiński, pochodzący z powiatu płońskiego, to nawet w zasadzie to taka dalsza jakaś rodzina była. Wyszedł ze schronu, który tam zajmowaliśmy, zorientować się, Bo trochę tak jakby boje ucichły cokolwiek, gdzie się znajdują nasze krowy. Czy nie weszły gdzieś w jakąś tam obcą szkodę, czy coś. I kiedy wyszedł, oddalił się około 250 metrów od domu, trafił na przechodzących Niemców, oddział niemiecki, prowadzący kilku Polaków, mężczyzn. Od strony Chodakowa oni zmierzali właśnie przez Nową Wieś. I tego młodzieńca zatrzymali Niemcy i włączyli do tych zatrzymanych Polaków. Mój tata dowiedział się o tym z ust jakiejś kobiety, nie wiem kto to był, która powiadomiła, że Tadzika Niemcy zatrzymali, więc tata szybko porozumiał się z sąsiadem, panem Brodackim Edwardem, bodajże Edwardem albo Edmundem, nie wiem dokładnie, ale Brodacki się nazywał, który znał dość nieźle niemiecki język, ponieważ na robotach w Niemczech przebywał wcześniej i poprosił tata pana Brodackiego, żeby razem z tatą poszedł i dowiedział się, dlaczego oni zatrzymali tego chłopca. Tymczasem wszyscy oni zostali włączeni razem, i tata, i pan Brodacki, do tego szeregu i już nie zostali zwolnieni, nie zostali puszczeni. Następnie wszyscy zostali poprowadzeni w kierunku obecnej ulicy Trojanowskiej, tam jest kapliczka i przy tej kapliczce dołączyła grupa, duża grupa zatrzymanych Polaków w majątku ziemskim Trojanów. Po włączeniu tej grupy było gdzieś bodajże ponad 20 Polaków. Wszyscy oni zostali poprowadzeni drogą, to była piaszczysta wtedy droga obok obecnego cmentarza komunalnego w Sochaczewie w kierunku Zosina. Po drodze, kiedy przechodzili wzdłuż takich zarośli, lasek jest, jeden z zatrzymanych Polaków, głuchoniemy, pracownik tego majątku ziemskiego w Trojanowie, zaczął uciekać z tej grupy. Niemcy do niego zaczęli strzelać, ale jakoś udało mu się, nie został trafiony i między krzewami, jakoś drzewami zbiegł. Pozostałą grupę zaprowadzili na puste pole w okolicy szosy biegnącej do Warszawy, od Sochaczewa w kierunku Warszawy. Jak obecna jest może nieco dalej, bliżej Warszawy, Jak jest wjazd do tej stacji paliw, tam około 30 do 40 metrów od szosy rozstrzelali tych Polaków. 18 rozstrzelali, dwóch zwolnili, którzy kopali tą mogiłę i zasypywali później. Jeden z nich się nazywał Traczyk Jan, pochodzący z Nowej Wsi, a drugi, nie pamiętam w tej chwili, on był tutaj gdzieś też pod Sochaczewem mieszkał. 18 zostało rozstrzelanych i po kilku tygodniach rodziny tych rozstrzelanych dowiedziały się, że tam jest taka wspólna mogiła i w dogodnych godzinach rozkopały trochę tą ziemię nakrywającą, to cienka warstwa ziemi była i utwierdziły się w przekonaniu, że to jest właśnie ta grupa, którą Niemcy 15 września rozstrzelali. Wtedy zaczęły się starania u wójta niemieckiego gminy Chodaków o nazwisku Steinke o zabranie ciał zamordowanych.
Bilansem walk o Sochaczew było zniszczenie torów kolejowych oraz centrum miasta, które Niemcy dodatkowo po wkroczeniu podpalili, aby uzyskać odpowiednią dramaturgię do kręcenia filmu propagandowego. Dla mieszkańców rozpoczął się trudny okres pochówków bliskich oraz poległych żołnierzy, a także ciężkiej, przymusowej pracy przy uprzątaniu gruzowisk. Te wydarzenia stanowiły dopiero preludium do trwającej blisko 6 lat okupacyjnej nocy.